Żyjąc beztrosko i wygodnie we współczesnym świecie, nawet nie próbujemy wczuć się w sytuację ludzi z czasów drugiej wojny światowej. Zapach krwi, śmierci, strach. Jakże odpychamy te myśli od siebie. Krzysztof Kamil Baczyński w najbardziej brutalny sposób doświadczył drugiej wojny światowej. Piekła tamtych czasów. Miał zaledwie osiemnaście lat w momencie jej wybuchu. Młody chłopak tuż po zdanej maturze, pełen planów, zapału, nadziei, chciał tworzyć. Zawierucha wojenna zmieniła brutalnie jego plany. Rozpoczął się prawdziwy koszmar. Młody poeta przeżywał rzeczywistość bardzo intensywnie. Przelewał swoje najgłębsze emocje na karty papieru. Dzięki temu pozostawił ważne świadectwo. Obraz dramatu pokolenia jego rówieśników.
Do palców przymarzły struny z cienkiego krzyku roślin. Tak się dorasta do trumny, jakeśmy w czasie dorośli. Stanęły rzeki ognia, ścięte krą purpurową. Po nocach sen, jak pochodnia, straszy obciętą głową. Czegoż ty jeszcze? W mrozie świat jest jak strocin sypki, oczu stężałych orzech. To śnieg, to nie serce tak skrzypi. Każdy kolumną jesteś, na grobie pieśni własnych zamarzły. Czegoż ty jeszcze? To śmierć, to nie włosy blasku. To soli kulki z nieba? Czy łzy w krzemień twarzy tak wrosły? Czy ziemia tak bólem dojrzewa, jakeśmy w czasie dorośli?
Oddzielili cię, syneczku, od snów, co jak motyl drżą. Haftowali ci, syneczku, smutne oczy rudą krwią. Malowali krajobrazy w żółte ściegi pożóg. Wyszywali wisielcami drzew płynące morze. Wyuczyli cię, syneczku, ziemi twej na pamięć, gdyś jej ścieżki powycinał żelaznymi łzami. Odchowali cię w ciemności, odkarmili bochnem trwóg. Przemierzyłeś po omacku najwstydliwsze z ludzkich dróg. I wyszedłeś, jasny synku, z czarną bronią w noc. I poczułeś, jak się jeży w dźwięku minut złom. Zanim padłeś, jeszcze ziemię przeżegnałeś ręką. Czy to była kula, synku? Czy to serce pękło?
Pan Bóg uśmiechnął się i wtedy powstała ziemia, podobna do jabłka złotego i do zwierciadła przemian. Po niej powoli się sączą zwierząt dojrzałe krople, wstępując z wód w powietrza, drgające srebrem stopnie. A śpiew najcichszego z ptaków zamienia się w miękki obłok i wtedy powstają chmury, do ziemi i gwiazd podobne. Więc knieje do mórz przychodzą i kładą włosy na wodę i wtedy fale się barwią na kolor dojrzałej jagody. Światło przenika do ziemi, a ziemia blask przygarnia. Bory wrastają w powietrze, powietrze od lasów czarne. Zwierzęta wnikają w korę, a kora porasta życie. I niewidzialne w przestrzeni wiruje ziemi odbicie.
Wtedy są wszystkie kolory, każdy od innych różny, które są wszystkie te same pod szklaną kopułą próżni. I zafrasował się Bóg, że sam swych dzieł nie ogarnia, więc cisza złożyła się w fałdy, a światło stało się czarne. I z ciężkich kowadeł gór rosły łodygi ogniste, a gromy w wysiłku kuły, zmarszczone w groźnym namyśle. Aż się wykrzesał z kuźni pod niebo od huku białe, z chmur i ziemi ulany, człowiek ciemny i mały. Teraz uśmiechnął się Bóg i we śnie znużony oniemiał i do dziś błądzi wśród grozy człowiek ciemny jak ziemia.
Nocą słyszę, jak coraz bliżej, drżąc i grając, krąg się zaciska. A mnie przecież zdrój rzeźbił chyży, wyhuśtała mnie chmur kołyska. A mnie przecież wody szerokie na dźwigarach swych niosły płatki bzu dzikiego. Bujne obłoki były dla mnie jak uśmiech matki. Krąg powolny dzień czy noc krąży, ostrzem świszcząc tnie już przy ustach. A mnie przecież, tak jak i innym, ziemia rosła tęga, nie pusta. I mnie przecież jak dymu laska wytryskała gołębia młodość. Teraz na dnie śmierci wrastam, ja, syn dziki mego narodu. Krąg jak nożem zwolna rozcina, przetnie światło, zanim dzień minie. A ja prześpię czas wielkiej rzeźby z głową ciężką na karabinie. Obskoczony przez zdarzeń zamęt, kręgiem ostrym rozdarty na pół, głowę rzucę pod wiatr jak granat, piersi zgniecie czas czarną łapą. Bo to była życia nieśmiałość, a odwaga, gdy śmiercią niosło. Umrzeć przyjdzie, gdy się kochało wielkie sprawy głupią miłością.
Młody człowiek, wyhuśtany chmur kołyską, nagle musi zapomnieć o swoich potrzebach i wziąć odpowiedzialność za swój kraj.
Była to postawa oczywista dla, dla całego pokolenia Kolumbów, ponieważ wychowane ono zostało w ogromnym szacunku do ojczyzny. Ideały patriotyczne były dla nich niezwykle żywe, a w momencie próby nie zawiedli. Ich dojrzewanie, kształtowanie osobowości odbywały się w konspiracji i w walce. Krzysztof Kamil Baczyński mówił o sobie: ja, syn dziki mego narodu, tym samym uświadamiając, że całe pokolenie wyrasta oraz kształtuje się na dnie śmierci. Wojna wydobywa z ludzi najgorsze instynkty, ale także poświęcenie dla najważniejszych wartości.
Dziś rano cały świat kupiłeś, gwiazdy i słońce, morze i las, i serca lądy, rzek żyły, ciebie i siebie, przestrzeń i czas. Dziś rano cały świat kupiłeś za jedno serce, cały świat. Nad gwiazdy szczęściem się wybiłeś, nad czas i morskie głębie dna. Gorące morze sercem płyną, po złocie nieprzebytych sław. Dziś rzeki nocy mnie wyminą w głębokich morzach złotych traw. Chcę czerwień zerwać z kwiatów polnych, czerwienią nocy spalić krew. Jak piersi nieba chcę być wolny, w chmurę się zbić w koronach drzew.